Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Windblown. Gra, która jest w Early Accessie, jest pełnym akcji rogalikiem. Pewnie jeszcze rzeczy się będą zmieniać, jak to zwykle bywa w Early Accessach, ale już w tym momencie gra zbiera całkiem dobre oceny na Steamie. No i jest to gra od twórców Dead Cells, więc spodziewamy się tego, że ludzie wiedzą, co robić tak naprawdę. Miejmy nadzieję, że Windblown będzie faktycznie ciekawą, fajną, pełną przygód grą. My już sobie zaraz to sprawdzimy, a was, moi drodzy, proszę o zasubskrybowanie kanału, jeśli tego nie zrobiliście jeszcze, a jeśli wam się podoba to, co robię, to subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Ja natomiast klikam w tym momencie przycisk play, wpisujemy sobie nasze imię, wpiszmy sobie standardowo nasze imię, walidujemy to, jakie byśmy sobie tutaj wybrali ciało. Weźmiemy sobie oczywiście, że aksolotla. Aksolotly są super generalnie. Strasznie lubię je jako zwierzątko. No i teraz przekonamy się, o co tu właściwie w tej grze chodzi. Obudź się. Chodź. Powiedziałem chodź przez py, użyłem py. Mówię chodź. Chodź, dołącz do mnie. Spójrzcie na naszą minę. To jest mina człowieka, który, znaczy człowieka, aksolotla, który chce dołączyć. Jak najbardziej. Nie wiadomo jeszcze do końca do czego, ale totalnie chce dołączyć. Zobaczmy, bardzo grube kontury miała ta postać przez chwilę, podczas gdy wszystko inne już bez konturów jest. O, jaki piękny dash. No dobra. Ślicznie to wszystko wygląda. Windblown na głównym ekranie oczywiście dużymi literami zaznaczone, żebyśmy się nie pomylili przez chwilę, w co gramy. O, ktoś zniknął, my zaczęliśmy dashować przy okazji z naszym pięknym, ślicznym ogonkiem. Ja już wiem, że mogę... A, bo ja mogę dashować w ten sposób. Jesus, ja mogę masakrować tym dashem generalnie. Mamy tutaj nóż do ryb, który możemy sobie zgarnąć. Jest perfekcyjny do ryb niespodziewanie. Może też dobry na przygodę. Ostatni atak to jest atak krytyczny. Raz, dwa. Wow, okej, mamy hop, hop, hop i taki atak jeszcze potem. Dobra. Pyk, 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 pyk. I możemy tutaj zastosować pierwszą... Aha, bo trzeba dodżować. To nie jest takie banalne. Proszę bardzo. Rozwalamy przeciwnika. Oberwaliśmy oczywiście na dzień dobry, ale pierwsze koty za płoty, jak to mówią. I oczywiście wiadomo, trzeba zniszczyć też wszystkie możliwe elementy wyposażenia. Dobra, tutaj widzę, że też dystansowo koledzy atakują. Tu sobie uniknę z przeciwnika, żeby nam nic nie zrobił. I lecimy dalej. Czy możemy tutaj coś rozwalić? A, możemy tutaj iść dalej w tą stronę, okej. Te dasze są bardzo przyjemne, muszę powiedzieć. To na pewno. Zobaczmy, co jest tutaj. To możemy sobie bokiem przechodzić. Możemy tak właśnie oszukać naszych przeciwników, zaskoczyć ich. O ile ich to faktycznie zaskakuje. Proszę bardzo. A tak piękny. Tutaj sobie tego kolegę, który do nas strzela. A! Troszkę za późno. O nie! Dobra. I teraz. No i fajnie, no i elegancko pokonani. Lecimy dalej. <coughs> Wybaczcie. <coughs> Co tu ciekawego mamy? Te skoki są faktycznie przyjemne. Pytanie, przez ile takich terenów możemy jeszcze przejść? Bium, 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 bium.
Speedrunnerzy tu się będą świetnie bawić, klikając to A 15 tysięcy razy. To jest przyjacielskie wspomnienie. Hej, poczekaj, nie jesteś strażnikiem. Kiedyś byliśmy tacy jak ty, jeśli dobrze pamiętamy, jeśli dobrze pamiętam. Ale rzeczy nie skończyły się zbyt dobrze. Chyba to jest wszystko zepsute. Kawałek wspomnienia, który tylko prześladuje to miejsce, ten minerał. Jeśli ci się tak podoba, możemy pomóc ci opuścić to przeklęte miejsce. Możemy podzielić się tym, co zostało z nas razem z tobą. To początkowo może cię przerazić, ale hej, lepsze to niż być uwięzionym w tym miejscu na zawsze, przynajmniej ja tak myślę. Proszę, wybierz mnie. Możesz zaabsorbować tylko jednego z nas. Nie, mnie wybierz! Nie! Nie słuchaj ich, wybierz tego, który pomoże ci najbardziej. Okej. <clears throat> Możemy dostać prezencik tak naprawdę w tym momencie, więc to jest ciekawe. Więc zobaczymy, jaki prezencik tak naprawdę. Piąteczkę zbiliśmy z kimś i możemy zgarnąć co? Możemy zgarnąć duelistę. Broń i trinkety zadają 60% obrażeń więcej odizolowanym przeciwnikom. Randomowo przyznawany cel przeciwnikowi w pobliżu na 3 sekundy. To rozumiem, że więcej damage'u mu zadajemy, tak? A, w sumie wytłumaczone. Atakowanie zaznaczonych przeciwników swoją bronią powoduje, że zaatakuje ich też błyskawica. Okej. Abundance, że dostaniemy więcej koksów, czyli zakładam, że <laughs> koksów dostaniemy więcej. Yeah! To raczej chodzi o walutę w tej grze. Tak przynajmniej bym strzelał. Okej. Weźmy sobie ten random mark w takim wypadku. Wydaje mi się to bardzo pożyteczne. Powiedzieli, że absorbujemy tylko jednego, ale cała trójka w nas wniknęła. Tam, mamy nasz inventory, mamy random mark, ok, tu wszystko jest pokazane bardzo ładnie i zgrabnie tak naprawdę, na malutkim menusie. Po co robić duże menu, jak można zrobić małe menu, nie? <clears throat> Jak się okazuje. Dobra, przebiegniemy sobie przez te wszystkie rzeczy. Pyk, daszujemy, daszujemy. A i mamy wybór, tak? Tutaj jest cosik i tutaj też jest cosik. A weźmiemy sobie tą muszelkę w pierwszej kolejności w takim razie. Okidoki. To A, że A jest unikiem, mnie trochę zastanawia czasami. Dobra. Trzeba uniknąć kolejnego ataku. Piękny dodge, idealnie wytajmowany, jak rozumiem, to chyba też ma znaczenie. Chyba nam to coś daje, chociaż nie jestem w 100% pewien. Dobra, bo czuję takie spowolnienie, nie tyle spowolnienie, co czuję taki odgłos, słyszę, jakby to było coś spowalniającego może naszych przeciwników. O, tak, na przykład teraz. Proszę bardzo, tutaj. Pyk, jest krytyk.
Jeszcze tutaj pięknie uniknęliśmy, skonfundowaliśmy przeciwnika naszego i mamy zwycięstwo. Zgarniemy tą właśnie muszelkę, która się okazuje być walutą jakąś. A tutaj jest coś, o czym nie za wiele wiemy. Możemy przytrzymać i kto to był? Kim ta osoba była? Dostaliśmy Death Orb, to jest zaklęte wspomnienie. <clears throat> Nie wiem, czy możemy tego używać w jakikolwiek sposób, ale chyba nie. Chyba trzeba to dopiero będzie jakoś odblokować, także to się dopiero przekonamy. Natomiast pójdziemy razem z wiatrem na inny teren, gdzieś tam w powietrznych wyspach. Bo myślałem, że to taki duży przeciwnik, a to po prostu koleżka, któremu daliśmy te wszystkie zebrane przez nas zębatki i on sobie odleciał. I nie wiem, czy to zostaliśmy właśnie oskamowani, czy to właśnie coś dobrego się wydarzyło. Dobra, tu mamy kolejne do rozwalenia dzbanki. Przyjemne jest to daszowanie dokładnie gdzie się chce. To chyba jest przeciwnik? Jeszcze który nas spowolnił dodatkowo. A chyba sobie zmieniłem niechcący ustawienie tego ataku na inny przycisk. Nie, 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 przepraszam bardzo, proszę mi tutaj wrócić. Dobrze było tak jak było. I co my tutaj mamy ciekawego? Katarsy na poziomie drugim, 88 DPS-ów. Weźmiemy sobie. Teraz mamy drugą broń. Mamy pierwszą i mamy też drugą, więc fajnie możemy robić. Nie wiadomo czy więcej, chociaż w sumie możemy sprawdzić. 80 DPS-u, a katarsy robią 88 i dodatkowo ataki w plecy zadają krytykale. A jak się przytrzyma, to możemy zdaszować? A faktycznie, a czy ten ma... Nie, nasz zwykły mieczyk nie ma ataku na przytrzymaniu. No proszę bardzo, jak daszować możemy. Zupełnie jakbyśmy daszowali zwykłym dashem, tylko że lepiej. Oh shit. Co tu się wydarzyło? Ten był z dwóch tych się składał. A, unik, unik i katarami, bo w plecy. Tego również pokonamy bez większego problemu. A teraz jak wiemy, że w plecy zadaje więcej obrażeń, ale piękne, piękne są te widoki na wodę. Teraz jak wiemy, że w plecy ataki zadają więcej obrażeń, to będziemy się starali może z tego korzystać faktycznie. Zobaczymy jeszcze. Jestem ciekawy, czy są tutaj poukrywane gdzieś znajdźki w tym świecie. Że jak się przeskoczy na jakąś inną wysepkę, to się znajdzie coś, czego by się po prostu idąc normalnie nie znalazło. Plecy go, pyk, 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 katarami. Tutaj sobie, au! Dobra, teraz to się wkurzyłem na tamto. Pyk, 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 pyk. Elegancko. Co my tutaj mamy do zabrania? Buścik jakiś. Co nam to zboostuje? Atak speed. Atak speed totalnie. Ja w każdej grze jak gram tego typu, to zawsze atak speed staram się brać. Gdzieś ta wizja śmierci przez 1000 cięć mnie chyba najbardziej jara w grach, niż po prostu zadawania jednego pojedynczego obrażenia, to bardzo silnego. Nie, ja wolę 1000 mniejszych. Z jakiegoś powodu jest to bardziej dla mnie satysfakcjonujące. Dobra, tutaj do góry sobie wskoczymy.
Zabawne jest to też, że ten dash przechodzi na również wysokość, że tak powiem. Dobra, katary robią swoje. Tutaj sobie pięknie unikniemy. A pyk. Pyk. A, zaraz chciałem użyć tego. O właśnie. Ataku. A, tam była kulka. Mamy mało życia. Teraz dopiero to zauważyłem. Mało to pocieszne. Nie wiemy, jak się leczyć. Jeszcze nie mieliśmy okazji. Nie wiemy, czy w ogóle da się leczyć. Może się nie da. Kto wie. O, laser się aktywował. Tutaj musimy zdodżować w takim razie. O, nie, nie, nie. O, nie, nie, nie. O, tutaj kulka. Dodge. Tutaj kolejny. Dobra, tutaj też. <laughs> Trochę zamieszania było, ale się wszystko udało tak, jak się miało udać, że tak powiem. Nie zmienia faktu, że czerwono świecący się ekran nie sugeruje raczej przyjemności. Pulsujący tą mroczną <laughs> energią śmierci generalnie. Sugerujący, że nie ma za dużo HP, ale co ja mogę zrobić z tym faktem? Zaraz, tam coś było? Nie, to nawet się nie można było przedaszować. Pum. Dobra, pyk, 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 pyk. Kilkanaście daszy. A, unik. O. Dobra, pyk. Nie, tam była kulka, nawet jej nie zauważyłem. Dobra, trzeba się w pierwszej kolejności zajmować tymi wszystkimi dystansowymi skurczybykami, bo potem się właśnie takie rzeczy dzieją. No i tutaj zrobiliśmy swoje, ale mamy 7 punktów życia. A to nie jest dużo. To niestety nie jest dużo. Pyk, pyk, pyk. Od razu zaatakujemy, ale znowu przypominam, że tu jest kulkowy kolega. O nie, laser. Dobra, pyk, pyk. Tutaj zrobiliśmy swoje. On jeszcze tą kulkę zostawia. To jest też mało przyjemne. O, proszę bardzo, co my tu mamy? Bombę z takiego wine'a jakiegoś, dobra. To jest nasz trinket, możemy tego użyć na LB, okej. Zobaczymy, jak to zadziała, o ile nie zginę wcześniej, rzecz jasna. No, to jest bardzo prawdopodobne jednak. Proszę bardzo. A to tak wygląda. To tylko na chwilę działało. No, tam się aktywuje. A, zdodżowałem tą kulkę, ale to tak był fart bardziej niż decyzja. Dobra. Nam się, mam nadzieję... O nie! Unik. Piękny ruch tutaj. Shit. Dodge. I jeszcze na plecy skoczyliśmy. No jak się ma mało życia, to się nagle włącza dodatkowa adrenalina jednak. Dużo to zmienia w rozgrywce. Zwłaszcza jak wychodzi, bo jak nie wychodzi, to pewnie to jest frustrujące, ale jak wychodzi, no to jest mega przyjemne. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy dalej podróżowanie przez niezbadane nigdy wcześniej. A, fuck! Już naciskałem unik. Tyle zębatek, tyle zębatek straconych. Ale co teraz się z nami stanie? Już niesiemy się do jakiegoś huba, w którym będziemy mogli coś sobie wykupić.
Zakładam, że to jest częścią takiego naszego onboardingu w tej grze. To tyle? Kyle wrócił? Tutaj jestem, mistrzu. A, <clears throat> kolejny rekrut do wytrenowania w takim razie. Ciszej. W końcu. Dajcie mu trochę czasu, żeby jakoś odegnał od siebie te emocje. Dopiero co wrócili do życia, jakby nie patrzeć. No proszę bardzo, mamy jakąś ekipkę chyba miłych dusz. On się na mnie zżygał. No, umieranie nie jest zbyt łatwe do przetrawienia. <laughs> No, zgarnę mop dla nas w takim razie. Może niskiej postury jesteśmy w stosunku do reszty, ale chyba nie odstajemy wigorem, tak mogę od razu założyć. Witaj na naszej arce. Nazywam się Eperin, jestem głową tej wioski i jednocześnie głową gildii skaczusiów. Nazwijmy to w ten sposób. Wydaje się, że zregenerowałeś się w pełni. Nasza Makaba to dopiero zna się na tym, jak zdziałać cuda w szpitalu. Widzisz tą rzecz, którą nosisz na plecach? To jest pulsor. Nie wiem, gdzie go dostałeś, ale jest połączony z twoją duszą. To pozwala ci na to, żeby wracać do życia tutaj właśnie na pokładzie arki. Masz dużo szczęścia. Tylko ci połączeni z pulsorem mają zaszczyt zostania skaczusiami. Skaczusie <laughs> przede wszystkim są tutaj po to, żeby pomagać ludziom arki. Sprowadzają cenne zasoby, takie jak zębatki, które można znaleźć na Vortex Sentinelach, czyli na strażnikach Vortexu. Jeśli okażesz nam ochotę do tego, żeby pomóc mieszkańcom Arki, to mianuję cię nowym rekrutem. Na początek mógłbyś się może zobaczyć z Kuprikiem na zachodzie? Najwyraźniej jeden z moich uczniów kupił mu golema strażniczego. Nie przejmuj się, jest kompletnie nieszkodliwy, ale nie jesteśmy w stanie sprawić, żeby zaczął działać. Jeśli ci się uda, to będziesz jednym z nas. Co powiesz na to? W najgorszym wypadku to po prostu będziesz pracować z Makabą. Ale zanim pójdziesz, weź też tą flaszeczkę, może ci się przydać. Mamy flaszeczkę HP-kową w końcu. Nie mieliśmy się wcześniej jak leczyć, jakby nie patrzeć, to teraz wiemy dlaczego. No bo nie mieliśmy takiej flaszeczki, więc sobie ją zgarniamy teraz. Nowy przedmiot jest dostępny na naszą kolejną ekspedycję. Nie mamy okazji kupić niczego więcej. Nie mamy na to żadnych, niestety, pieniążków, tych właśnie zębatek, więc tyle możemy w tej kwestii zdziałać. Meanwhile, co my tutaj mamy? Mamy przeciwnika, nie, wszystka broń nam się też zresetowała. Tu możemy gdzieś wyskoczyć, ale strzałki pokazują na lewą stronę, więc zobaczmy. Ten golem doprowadza mnie do szaleństwa. Jesteś tym nowym, ja jestem Kuprik. Ja zajmuję się odnawianiem zepsutych rzeczy na arce, ale ten cholerny golem mi się sprzeciwia. Próbowałem wszystkiego, ale wydaje mi się, że brakuje mu bardzo ważnego komponentu. Być może znajdziesz go na Vortexie. Wszystko, co musisz zrobić, to znaleźć ten sam model i sprowadzić mi część, o którą chodzi. Jestem bardzo ostrożny w kwestii ogarnięcia właściwie, o co chodzi z tym golemem. A co golem sam mówi? Hello?
To jest, z tego co widzę po nickname jego, przyjaciel na zawsze. Ja, przyjaciel, twój kod, błąd odczytu, pacyfista, kod P13, próba odnowienia, błąd odczytu, pomoc wymagana, brak oryginalnego ventricoru. Przyjaciel forever jest offline. Och nie. Są też tutaj farmy, proszę bardzo. Tutaj można sobie poskakać po tych miejscach, ale widać, że nie da się wyskoczyć z każdego miejsca na każde kolejne, jeżeli chodzi o wysokość. Trzeba czasem znaleźć trochę bliższe zachciance, że tak powiem, wyskoczenia gdzieś miejsce, a potem powolutku się wspinać. Dobra. Czy mamy jakąś kolejną strzałeczkę? Nie widzę, szczerze mówiąc, ale zobaczmy, co się dzieje po tej stronie. Tu chyba się w ogóle nic nie dzieje, jak tak patrzę. Tam są... O, 25 koksów, super. Czy gdzieś jeszcze taką randomową przyjemność sobie znajdziemy? Może tutaj? Tutaj są lunety, ale nie ma za bardzo to przez nie patrzeć. Mamy takie miejsce, które mnie trochę stresuje, bo nie widzę żadnej innej części ziemi, więc mam wrażenie, że tu się nie da nigdzie przeżyć. Dobra, musimy znaleźć sposób na to, żeby naprawić frienda day tego Forevera, że tak powiem. Możemy to rozwalić? To bardzo ciekawe w takim wypadku. Chyba nie. Anyway, gdzie mamy teraz? Tutaj pogadać z tym kolesiem może? Teraz wszystko, co musisz zrobić, to wybrać się na ekspedycję, żeby znaleźć brakującą rzecz. Mamy 44 koksy, możemy na przykład starting weapon sobie poprawić. Proszę bardzo, otrzymujemy broń na początku każdej ekspedycji. Więc fajnie będziemy się tutaj chyba rozwijać, jak rozumiem, w trakcie naszych poszczególnych rozgrywek. A my co? Jakbyśmy się chcieli... Uhoho, przestraszyłem, że spadnę. Gdzie jest ta ekspedycja, że tak powiem? Czy mamy jakiś tutaj na przykład może jakąś mapkę czy coś? Nie widzę za bardzo takich fajnych rzeczy. A, bo to chyba... A może stąd się jakoś tam dostać dalej? Tu jest vortex, ale nie widzę za bardzo. Możemy tutaj coś przełączyć? Nie. Okej, to w takim wypadku pytanie brzmi, jak się na ekspedycję wybrać. A, tutaj prawdopodobnie, tak. Rozpoczynamy ekspedycję. Słuchaj, tutaj jest trochę jeszcze twoich żygów. Chyba tak, chyba o to chodziło. Jestem pewna, że dali ci swoją pierwszą misję po tym, jak zostajesz zblastowany przez Vortex. Oni tak zawsze robią, lol. A to jest on, przepraszam, to jest Kyle. A co więcej, nawet nie wiesz, jak użyć tego działa. To dopiero śmieszne. To jest bardzo proste. Po prostu musisz do niego wejść. Ale widząc, że masz tylko dwie działające komórki mózgowe. No i Kyle poleciał walczyć ze światem. Dobra robota. Jesteśmy dumni z człowieka, z faceta.
Bo człowiekiem to on niekoniecznie w sumie musi być. Kyle poleciał. My niedaleko. O, dostaliśmy broń Sirocco. Krytykale zadają przy okazji płonięcie. Świetnie. Mamy jakiś wzmocniony atak? Mamy. Nie, to nie jest wzmocniony, to po prostu jest trzeci. No never mind. Przez chwilę myśleliśmy, że mamy ogrody golemów. Mamy nasz mieczyk. Oczywiście to nie jest miecz, w sumie to jest... To było powiedziane? Jak to się nazywało? O, nóż do ryb, dokładnie. No tutaj sobie, może byśmy zeskoczyli tam na dół w sumie. Nie, tu się nie da zeskoczyć na dół, ciekawe. A, od razu strzał? Skurkowanie. Dobra, mamy też ataki dystansowe, żebyś wiedział, kolego. Już straciliśmy tak dużo HP. Jeszcze nic nie zdążyliśmy zrobić. A my już jesteśmy na minusie, nie? Dobra, tutaj sobie pyk. Pokonałem przeciwników. Jestem przekonany, że wraz z czasem będziemy coraz płynniej przechodzić przez te połączenia ataków z unikami. To raczej chyba inaczej być nie może. Dobra, pyk. To po prostu ciekawe, że nie ma żadnego minusa za unik zbyt wczesny. Wiadomo, czasem możemy oberwać wtedy, ale takiego jakiegoś bardziej zobrazowanego tego minusa nie ma. Po prostu jak unikniemy za wcześnie, no to uniknęliśmy za wcześnie i tyle. Może faktycznie nie ma co komplikować. Może faktycznie tak jest ok. Dobra, tutaj sobie wychodzimy powolutku do góry. Ach, nie zauważyłem tego, że on będzie atakował. O! Shit! Najgorszymi przeciwnikami na razie są ci dystansowcy. To jest mój kompletny nemezis, można powiedzieć. Zgarnijmy sobie, co tutaj będziemy mieli. Burning Trinkets, to robi. Trinkety i efekty dają płonięcie, fajnie, tylko że my nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, bo to jest na razie encrypted memory. Jak rozumiem, my musimy ten encrypted też ściągnąć. Z tych przedmiotów przynajmniej. Dobra, piękny unik. No i elegancko. Powoli, powoli będziemy ogarniać na takim poziomie, że nawet tego nie będzie już tutaj nikt A, powiedziałem to. Dobra, mamy... Przypomniało mi się, że mamy flaszeczkę leczenia. Prawda, ona była tylko jedna. I my ją właśnie wykorzystaliśmy. Może trzeba było ją zostawić troszkę jeszcze na później. Chociaż ona też nie wyleczyła nas do full, więc... Najwyraźniej to musiał być dobry moment, żeby to zrobić. A! Brakuje mi trochę wskaźnika, ile te kulki zadają, jaki zasięg mają obrażeń. To by było bardzo przydatne, żeby ocenić, czy trzeba odskakiwać, czy nie.
To na pewno. O, pulsor. A, zaraz, to jest ktoś do porozmawiania. Best Friend Forever? Alarm, proszę nie niszcz mnie. BF Forever to model pacyfistyczny. Proszę, miej ze mną przyjazny stosunek, kiedy rozmawiasz z BF 4, 3 V 3 R. Jestem tutaj po to, żeby pomóc. Mogę usatysfakcjonować twoją prośbę. Kod P13. Ostrzeżenie. Operacja jest nie do odwołania. Mam nadzieję, że spotkamy się, że dotarliśmy do twoich oczekiwań. Trzymaj się, Fren. O nie. Zabraliśmy jego części. Zabraliśmy części jego, nie. On chciał wszystko, co chciał, to rozmawiać i bawić się, a my zabraliśmy jego części. Okej, przekażmy mu zębatki tak swoją drogą. Wciąż nie jestem pewien, po co to robimy, ale totalnie możemy to zrobić. Czy czeka nas jakaś walka z bossem? Muzyka nagle zyskała na sile, potędze. Jest całkiem epicka, muszę przyznać. Dobra, wciskamy guzik. O, ktoś tutaj jest wzmocniony. Ale nie jakoś wybitnie wzmocniony, więc jesteśmy w stanie w miarę szybko zadać duże obrażenia. Tym bardziej, że jego laser na szczęście strzela tylko w jedną stronę. Okej, udało nam się zgarnąć. Tutaj jest jakaś dziwna rzecz, świecący się kamień. I tutaj też nam dadzą kolejną nagrodę. To możemy intensywne płonięcie. To, że burn się stakuje plus 15 dla zespołu. Okej. Bo gra jest też w zamierzeniu koopowa, do 3 graczy bodajże. Można grać w tę gierkę. Unstable. Kiedy jesteśmy zaatakowani, tworzymy eksplozję, która stunuje na 2 sekundy. Brzmi dobrze, tym bardziej, że nas dosyć często niestety trafiają. Teraz przynajmniej będą mieli z tego tytułu troszkę smutniejsze życie. Dobra. Zaskoczyliśmy tu sobie. O, unik, unik. Unik, unik. Musimy się pozbyć tego, który strzela. Potem będzie łatwiej. Zdodżowaliśmy pięknie. I tutaj kolejny unik, ok. Nie było źle. Trzymamy się tego samego poziomu. Dobra, tutaj wygląda jak... O, a to ten... Zdodżowaliśmy to bardzo ładnie. Trochę go to zaskoczyło. Znowu pięknie to zdodżowało. Ach, się zacząłem, kurczę, chwalić tym, że dodżujemy tak dobrze. I tak się to właśnie skończyło. Buścik! Oczywiście, że attack speed zwiększamy, tak jak to było wcześniej już powiedziane. Najważniejsza statystyka, <laughs> przynajmniej dla mnie. Dobra, do góry, pyk. Tutaj trzeba uniknąć, bo się tym trzeba zająć w pierwszej kolejności. Teraz możemy się już tym mniejszym stworkiem również przejąć. No dobra, no i idziemy dalej. Przechodzimy przez tajemnicze rubieże tego miejsca. Ojej, oj, to jest dwóch strzelców. O, tutaj trzeba uciec.
No i jeszcze sobie walniemy. No come on! Strasznie dużo trzeba było jeszcze dobić go tak naprawdę. Żeby go właściwie dobić. Tutaj mamy jakieś rzeczy ciekawe. Nie no, musimy tutaj znowu. Tam po prostu skacze jak powalony. Pyk, unik. Tutaj kolejny. Nie, takie pojedyncze pojedynki nie są problematyczne, tylko jak jest ich dużo, to się robi. No problematycznie. Dobra, tutaj wszystko sprawdziliśmy, wyjdziemy sobie do góry. Oj, przez chwilę się zagapiłem. Myślałem już o kolejnej rzeczy. No nie, nie, tutaj <laughs> ja myślałem, że zrobiłem dobry unik. Ja sobie tam przeskoczy, to nie jest problem. Pyk, pyk, unik. I jest i też kolejna rzecz, którą możemy zgarnąć. Jest to granat. No, granat brzmi jak dobry pomysł w tym świecie, muszę przyznać. Trzymać na dystans przeciwników i rzucać granatami. O to chodzi dokładnie. Dobra, pyk. O, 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 o. Dobra, rzuciłem granatem, coś tam mu zrobiliśmy, szczerze mówiąc nie tak mało w sumie. Dobra, tutaj unik, unik drugi, unik kolejny. Dobra. Oh shit! A, trinket, trinket up, rzucamy. Kolejnym granatem. No chodź, chodź. Jak taki jesteś mądry. Proszę bardzo. Złapane, wszystko, pokonany przeciwnik. A my tutaj mamy okazję co? Możemy sobie zrzucić 100 muszelek i wyleczyć się o 20% HP tam było? Czy jakoś tak? W każdym razie mamy nie za dużo życia, jeśli mam być szczery. Dam radę tam przejść w ogóle? A, bo to chyba tędy trzeba. Tak, okej. Zjedliśmy. Otwórzmy to też. Świetnie. Tutaj będzie kolejny atak, ale pewnie mamy trochę więcej HP. O, unik. Nie, ten tutaj. A, to wybucha! Jesus! O, tutaj też trzeba uniknąć trochę. Pyk, pyk, pyk. Dwa. Pyk. Jednak unikamy. Trzeci atak jest faktycznie wzmocniony, ale żeby do niego dotrzeć, trzeba się naprawdę napracować. Wywalimy sobie ten fish knife w takim wypadku. Weźmiemy ten Raven Blade. Podobny system działania co on, a nasza różdżka posłuży nam na takie zasięgowe czasami, które chcemy wystosować. Dobra. A nie, tylko nie kulki. Człowiek na chwilę ma więcej HP, zapomnij o nich, 15, 1 punkt życia! 1 punkt życia! Nie mam żadnego potionu, żeby się wyleczyć, mam jeden punkt życia. Jaki to w ogóle jest cud, że chociaż ten jeden punkt życia mam. Normalnie bym się nie spodziewał takiego czegoś. Dobra. Czy tutaj będą laserami strzelać i kulki zostawiać? To bardzo niemiłe z ich strony, ale co poradzić? O, shit, shit! Dobra.
No, unik. No, to jesteśmy w stanie troszkę zdziałać coś, jeszcze uniknęliśmy kolejnej kulki. Nie no, kto wie, może ten jeden punkt nam wystarczy, żeby to wszystko ugrać. O, pst. Jesteś skaczusiem? No jestem. Sprzątałem wnętrze swojego działa, kiedy nagle pokrywka się zaczasnęła i nagle BUM! I wylądowałem tutaj przez pomyłkę. Proszę, pomóż mi się dostać z powrotem. Wszędzie są golemy, jestem przerażony, że mogę stracić swoje piórka. Czy mógłbyś może mnie pozbawić przytomności? Jedno dobre boom wystarczy. Wiem, to brzmi trochę dziwnie, ale próbowałem się wyszczelić z klifów, ale moja głowa jest zbyt twarda. Jeśli to zrobisz, to moja ryba ratunkowa się aktywuje i sprowadzi mnie do domu. No proszę, jestem gotowy. No dobra. Daliśmy mu taki właśnie dosyć mocny atak i rybka go wzięła ze sobą, a my idziemy dalej w świat. <laughs> Randomowy event tak naprawdę. Ale pomogliśmy człowiekowi. Tak, więc okej. A to się zamknęło za nami. Jak rozumiem, to mamy bossa do czynienia, tylko problem jest właśnie tak jak widzicie, jest problem generalnie. Że mieliśmy jeden punkt życia na tą walkę. No cóż, generalnie Windblown prawdopodobnie będzie wymagać troszkę przyzwyczajenia i troszkę treningu i ćwiczenia, ale wydaje się być bardzo zabawną, responsywną i przyjemną grą. Szkoda tylko, że za każdym razem nasz główny bohater wymiotuje po takim zdarzeniu, no ale z drugiej strony on tam praktycznie umiera, więc no cóż, jest z jakiego powodu wymiotować. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał Windblown. Bardzo sympatyczna gra w mojej opinii, ale jestem ciekawy waszych komentarzy jeszcze bardziej niż własnej opinii. No i jeśli oczywiście wam się podoba to, co robimy na tym kanale, to zasubskrybujcie go właśnie w tym momencie. Kliknijcie przycisk subskrybuj, będę bardzo zobowiązany, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!